Elo widzowie, dzisiaj w Null Brawl Stars robimy no wszystkie srebrne skiny. Chciałem najpierw zrobić złote, ale zapomniałem, że istnieje coś takiego, żeby kupić złote, trzeba kupić srebrne. Srebrnych mamy już em, pięćdziesiąt, więc nie będzie tak ciężko, a ja wezmę się za kupywanie i widzimy się, jak będę miał już trochę więcej. Już jestem po przerwie, zostało nam tylko sześć y, skinów. Ten, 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 ten. Więc y, kupujemy te skiny. Pierwszy skin jest do Squeaka, a tego Tranka to już kupiłem wcześniej. Y, skin do Stu jest drugi. Skin do Surge'a jest trzeci. Potem będzie do Tika. Potem będzie do Zigiego, a potem do Broka. I mamy wszystkie srebrne skiny. Boże, <clears throat> to jest takie ciężkie. Ostatni skin. Mamy to. Wszystkie złote skiny. Czyli teraz jak wejdziemy sobie na przykład w Rico, że mamy srebrnego, mamy, ale tu pokazuje nam się złoty. I patrzcie, ile ja mam tylko złotych. dwadzieścia, a srebrnych miałem, jak zacząłem nagrywać, pięćdziesiąt, więc to zrobimy sobie w jakimś innym odcinku. A my dokupmy sobie milion monet, żeby monet nie zabrakło, bo cały czas nie mam w ogóle monet, więc jak dokupię sobie trochę monet, to raczej się nic nie stanie. To jest tylko jakieś... Kiedyś kupiłem sto tysięcy monet. Na krótko mi to starczyło. O, jeszcze dwa tysiące mi się kupiło. Serio, na krótko mi to starczyło. Teraz wrzucę nowej zadymiarze. I tylko jeszcze test nowej zadymiary nagramy. Kiki. Jeżeli ktoś nie jest na bieżąco z Brawlem jak ja, to może nie wiedzieć, że taka zadymiara istnieje. Ale wygląda ona... Mm, mój brat na niej, znaczy mój kolega na niej grał, ale ja nie patrzyłem, jak się nią <clears throat> gra. Ulepszył ją, bo chciał, żebym ją, że czy, czy, ten, czy mogę ją ulepszyć, bo tak na pierwszym poziomie. Ej! Ej, serio było zebrać ten sto, no to i wszystko. Ej, zebrać wszystkie srebrne skiny.
Ej, G G. Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Ej, a będzie coś zbierz wszystkie złote skiny? O, tak! Ja patrzę, czy będzie gdzieś. Zbierz wszystkie rzadkie. pięćdziesiąt rzadkich. Sprawdzam. Ulecz. Oho. To nieźle, ale my mamy już y, wszystkie skiny srebrna. Możemy, możecie zobaczyć. Czemu dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem? Było dziewięćdziesiąt siedem. A, bo jestem Brock. To miałem jakieś laga. No i tak. To już wszystko w dzisiejszym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Pa!